To tak, rozpalimy sobie ogień metodą łuku ogniowego i zapomnijcie o tym, co słyszeliście do tej pory. Co potrzebujemy? Kawałek drewna, kawałek drewna, kawałek drewna ze sznurkiem, kawałek drewna. 4 kawałki drewna i kawałek sznurka. Mogliście usłyszeć na przykład o tym, że jeden kawałek drewna musi być miękki, drugi musi być twardy, czyli podkładka miękka, świder twardy. To nie ma znaczenia. Człowiek, który was tego uczył, jest głupi. Więc tak. Podkładka z gniazdem, w którym będzie pracował świder i z wyciętym takim o tutaj otworem, o czymś takim. Ok. Świder. I teraz zapomnijcie o tym, co mówiłem kiedyś, jeżeli chodzi o temperaturę zwęglania drewna i węgla. Z jednej strony lekko zaostrzony, z drugiej strony płaski. Nie zdzieram tego drewna i znaczy do drewna tego węgla. Zakładamy na łuk ogniowy, na cięciwę i tak, tym płaskim, o większej powierzchni końcem do świdra. Lewą ręką dociskamy, prawą ręką obracamy łukiem. I na dobrą sprawę już po chwili z tego wycięcia, w tym wycięciu w zasadzie, zbiera się żar. No i z tego jesteśmy w stanie już rozpalić ogień.